Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie tego jesiennego dnia, zimnego jesiennego dnia. Jestem w Niemczech, ale nie jestem w pracy. A teraz chciałam się, chciałam się Wam pochwalić, pochwalić moimi pięknymi kwiatami, które tutaj mam na balkonie, które sama zasadziłam. Zasadziłam je w zeszłym roku chyba. Chryzantemy, one się przepięknie rozrosły, białe i żółte. Zobaczcie tutaj na tle, to są te żółte chryzantemy, a tutaj są białe. Tutaj są żółte. O. A tu pokażę Wam z drugiej strony, są białe. I jeszcze resztka pelargonii, a tutaj są białe. Tak pięknie wygląda taras, ale niestety ze względu na to, że jest zimno, to nie da się z niego korzystać. Więc dalszą część, dalsza część będzie już w spokoju. Kilka dni temu wróciłam z bardzo smutnej uroczystości. Smutnej uroczystości, jaką jest pogrzeb. Pogrzeb w bliskiej rodzinie mojego partnera. Zmarła Klara. Pamiętacie Klarę? Trzy lata temu nagrałam filmik z jej urodzin. Miała wtedy osiemdziesiąt lat. Pięknie wyglądała, kwitnąca, zdrowa, jeżdżąca z koleżankami na różne wycieczki, różne wypady, taka zdrowa, mocna, silna osiemdziesięciolatka. Niestety, rok temu zaatakowała ją dosyć mocno choroba, ból kręgosłupa. Po prostu była coraz słabsza. W zeszłym roku spędzała święta, święta Bożego Narodzenia, które zawsze spędzała ze swoją rodziną, z swoim jedynym synem, ze swoją synową, ze swoją wnuczką. Tym razem, to znaczy w zeszłym roku, święta spędziła Bożego Narodzenia, Wigilię w szpitalu. Była dwa tygodnie w szpitalu, nie można było jej wypisać, bo była za słaba, żeby być w domu, żeby być z rodziną, więc rodzina przyjechała do niej i razem z nią spędziła kilka godzin w szpitalu, właśnie świętując z choinką, z, z pysznymi potrawami świątecznymi, wigilijnymi, z ukochaną jedyną wnuczką. Spędziła ta rodzina razem z nią Wigilię, czyli najważniejsze święto Bożego Narodzenia w szpitalu.
Niestety w tym roku już Klara nie doczekała świąt Bożego Narodzenia, bo parę dni temu nikt się nie spodziewał, nikt się nie spodziewał, bo ja jeszcze byłam ją odwiedzić kilka dni temu razem z moim partnerem, byliśmy tam u niej przez kilka dni, ale niestety było coraz, coraz gorzej, coraz, coraz gorzej i parę dni temu Klara odeszła. No, no, zaczęła się uroczystość. Nikt nie spodziewał się, że niestety za kilka dni trzeba będzie przygotowywać się do tak smutnej uroczystości, do uroczystości, jaką jest ostatnie pożegnanie. Musiałam też pomyśleć o sobie, co więc wtedy człowiek myśli, no trzeba przyjechać, trzeba reprezentować rodzinę, trzeba się ubrać, co ubrać. Zaczęłam biegać po sklepach, szukać czegoś dla siebie i wyszukałam dla siebie, pokażę Wam taką sukienkę. Dużo sukienek mierzyłam, nic mi nie pasowało. Też nie miałam czasu, żeby coś wybrać. Taką sukienkę za trzydzieści dziewięć euro w Peek und Cloppenburg. Christian Berg Woman. Czarna, prosta, do niej miałam założony pasek, ładne perły. Uważam, że sukienka wyglądała dobrze i do tego kupiłam sobie czarne rajstopy, ponieważ uwielbiam rajstopy z Calzedonii, więc kupiłam sobie rajstopy. Teraz tutaj mam dwudziestkę Calzedonia, ale miałam trzy, czterdziestkę. Bardzo ładnie te rajstopy wyglądały. W ogóle polecam Wam właśnie rajstopy z Calzedonii. Nie te najdroższe, takie po prostu w miarę cenowo umiarkowana cena. Uważam, że jakość tych rajstop jest naprawdę bardzo dobra. W hotelu przygotowujemy się do wyjścia na ostatnie pożegnanie. Ja mam na sobie czarną sukienkę, czarną sukienkę, czarny pasek, czarne rajstopy, czarne buty i do tego powinien być czarny płaszcz. No niestety nie mam tutaj czarnego płaszcza, mam w Polsce, mam w Warszawie. Tutaj mam tylko płaszcz czarno-biały. Na szczęście mam ten płaszcz czarno-biały i postanowiłam go założyć. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, czy źle, ale naprawdę nie miałam czarnego płaszcza, a nie chciałam specjalnie kupować, bo mam czarny płaszcz i nie chcę kupować nowego. I tak wyglądałam z czarną torebką.
Nee, wir sitzen links.
Tutaj już przybyliśmy do kaplicy wcześniej niż inni goście, jako ci najbliżsi. Uroczystość na cmentarzu zakończyła się i tak cała rodzina się spotyka, jak jest ślub, jak jest chrzest, jak jest komunia. No i taki ostatni dzień, ostatnie spotkanie z rodziną to jest niestety na cmentarzu. Takie ostatnie żegnanie. A teraz wszyscy spotykamy się w jakiejś restauracji. Smutny dzień. Wróciliśmy do hotelu ze względu na stan zdrowia mojej drugiej połowy troszeczkę wcześniej, właściwie dużo wcześniej i na to pożegnanie dostaliśmy butelkę wina. Życie toczy się dalej. Tracimy najbliższych, ale my żyjemy dalej i musimy dalej sobie jakoś dawać radę. Ale teraz tak przechodząc do już do normalnego życia. Wiele z Was pyta mi się, jaki ja mam lakier do paznokci, że w ostatnim filmiku miałam bardzo ładny lakier do paznokci, właściwie to już noszę ten lakier od paznokci, maluję tym lakierem paznokcie od kilku miesięcy. Jest to taki bardzo, bardzo jasno-różowy lakier do paznokci. Jak wiecie, ja lakiery kupuję gdzie? W Rossmannie. W Rossmannie lakiery Essie, są też i w D M-ie lakiery, lakiery firmy Essie. Ja kupuję lakiery te długo utrzymujące się na paznokciach, czyli dwutygodniowe. One mają taki specyficzny kształt buteleczki, a ten jasno-różowy kolor to jest kolor pięćset pięć. pięćset pięć. Jest to jedynka, czyli na przygotowane paznokcie nakładam ten lakier. Najpierw lakier, a potem dwójkę, czyli lakier utrwa-, utrwadzający, czyli utrwalający ten kolorowy lakier, lakier przezroczysty, taki top coat. Jest to bardzo ważne. To jest jeden, to jest dwa. Ten lakier składa się jakby z takich dwóch części. Co jeszcze? Ostatni lakier, jaki kupiłam sobie, jest to lakier o takim kolorze. Nie pamiętam numeru.
czterysta siedemdziesiąt trzy, czterysta siedemdziesiąt trzy, bordowy. Bordowy. Jest to taka specyficzna buteleczka. Zobaczcie, taka buteleczka i ten różowy ma taką buteleczkę. Teraz mam ten właśnie lakier bordowy i będę go, teraz będę nim malowała paznokcie właśnie takim jesiennym lakierem. Ale pamiętajcie, że musi być też ta dwójka. Ta dwójka, która utrwala ten kolorowy lakier. Bez tej dwójki to nie ma sensu kupować tak drogiego lakieru jak ten. Muszą być te dwa lakiery razem. To jest lakier przeźroczysty, taki żel przeźroczysty, po którym pięknie się świecą paznokcie i nakłada się jej na jakikolwiek kolor z tych lakierów. Czyli najpierw taki, troszeczkę przeschnie, nakładam ten utrwalający. Czyli jeden i dwa, dlatego tu jest dwójka, a tu jest jedynka. Bo jedna z moich koleżanek właśnie nie kupiła sobie tego lakieru, tylko malowała sobie paznokcie jednym z tych lakierów, a to po prostu no, muszą być dwa, żeby ładnie ten lakier wyglądał, dłużej się trzymać, muszą być po prostu dwa, czyli to jest odpowiedź też na Wasze pytanie, które bardzo, bardzo często się powtarza, właściwie w każdym filmiku, jaki lakier do paznokci? Więc te, więc te lakiery do paznokci. Pod ostatnim filmikiem ukaże, ukazał się też komentarz, komentarz dziewczyny, mm, która pracuje też jako opiekunka. Ja ją doskonale rozumiem. Dlaczego ja ciągle pokazuję tylko jakieś zakupy, jakieś zakupy, jakieś kosmetyki, jakieś ciuchy. Ona by chciała tylko i wyłącznie filmy związane z tematyką opiekunki, czyli opiekunki, podopiecznych, seniorów, seniorek, co z nimi robić, jak postępować, jeżeli jest demencja, jeżeli są agresywni, jeżeli nie godzimy się, nie mamy wsparcia w rodzinie, jeżeli ci te osoby demencyjne i, i, i takie złośliwe przy nas są złośliwe i wstrętne, a jak przychodzi ktoś z rodziny, to po prostu przyłóż do serca, jakie to milutka osóbka, cudowna, a ta opiekunka to jest zła, bo narzeka. Jest tak bardzo, bardzo często, że te osoby, kiedy widzą kogoś z rodziny, postępują zupełnie inaczej niż przy nas. To tak się zdarza w dziewięćdziesięciu procentach. One są dla nas opryskliwe, niemiłe, wymagające. Jest to często, jeżeli jest ta demencja, jeżeli jeszcze jest w ogóle, zależy w jakim stopniu, czy Alzheimer, Nie mamy od nich żadnego podziękowania, a jak przychodzi rodzina, to zupełnie się pokazuje taki fałszywy aniołek. To jest bardzo często i ta dziewczyna była taka zbulwersowana, ona chce tylko filmiki właściwie na temat opieki, co ona ma robić, co to. Ja już powiedziałam, że ja już tak dużo filmików nagrałam na temat opieki. Jak jestem na przykład w pracy, to przez uszanowanie czyjejś prywatności nie mogę nagrywać, co robię. Mogę zapytać się muszę, czy w ogóle mogę nagrać pokój, co gotuję, czy mogę nagrać w kuchni, co robię, jakiś taki urywek. Muszę mieć zgodę rodziny. Nie wolno mi bez zgody rodziny cokolwiek pokazywać, a tym bardziej nigdy nie wolno mi pokazać podopiecznego czy podopiecznej. W ogóle nie chcę pokazywać tych ludzi chorych i też nie życzyłabym sobie, jeżeli opiekunka by się opiekowała moimi rodzicami i pokazywała ich chorobę na zewnątrz. To nie jest na sprzedaż. To są rzeczy zbyt intymne, zbyt prywatne, żeby mogły być sprzedawane. Oczywiście, jeżeli chodzi o wsparcie dla opiekunki, czyli dla mnie, dla, dla Was, wsparcie, to po prostu możemy się tylko dzielić, że mamy taki i taki problem, jak sobie z tym poradzić i możemy się dzielić tym w komentarzach. Mam wstrętną, agresywną seniorkę, która dla mnie jest niemiła, niegrzeczna, a przychodzi rodzina, to aniołek. Co robić? Nie wiem, poradźcie coś. To jest bardzo, bardzo trudne i bardzo często zdarzające się w naszej pracy. Ja nagrywam ten filmik, a właściwie przez... Ja już powinnam być w pracy, ja powinnam być już od kilku tygodni w pracy i filmiki nakręcać właśnie z pracy, ale przez chorobę mojego partnera musiałam znowu odmówić moją pracę z seniorem, którego bardzo polubiłam, pracę, którą bardzo polubiłam. Bardzo chciałam wrócić do tej pracy, no ale niestety tak się złożyło, że muszę siedzieć jak na razie, nie wiem jak długo, myślę, że nie za długo, w domu. Kochani, wszystkie opiekunki i nie tylko, każda z nas, która pracuje nie tylko jako opiekunka, ale też w biurze, czy w szpitalu, czy w sklepie, to każdy ma jakiś stres, bo nie zawsze wszystkie koleżanki są fajne, nie wszystkie są miłe, kierownictwo nie zawsze jest sprawiedliwe wobec nas, także każda z nas ma jakiś w pracy stres i musi sobie z tym radzić. Więc ja sobie próbuję w mojej pracy jako opiekunka sobie radzić i też wspieram Was, które teraz pracujecie i macie problemy, a ja nagrywam inne filmiki, ale to tak dla relaksu, że opiekunka też ma inne życie, a nie tylko życie związane z osobami starszymi, tak? Mamy też jeszcze swoją prywatność, a nie tylko wszystko związane z pracą.
Długo zastanawiałam się, czy nagrać filmik z tej uroczystości, z tak smutnej uroczystości, jaka mnie spotkała w rodzinie, czy nie nagrać, co robić, czy podzielić się z Wami tym. Ale postanowiłam, że tak, ponieważ dzielę się z Wami różnymi rzeczami i też związanymi z moim prywatnym życiem, dlatego postanowiłam też podzielić się z Wami tym, jak, gdzie ostatnio byłam, jak spędziłam czas. A czasami właśnie bywa i tak. I jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że dostałam tak, tak wiele życzeń zdrowia i dla mojego partnera, i dla mnie, za co serdecznie bardzo, bardzo dziękuję. Widać, że jesteście osobami bardzo empatycznymi, z, z takim wielkim, wielkim sercem, że rozumiecie, jak to jest być chorym, że to wszystko się od razu, to całe życie przewraca się do góry nogami, do góry nogami, bo masz jakieś tam plany, tu, tu wyjazdy, a tu wszystko nagle wali się i, i życie staje się takie po prostu smutne, takie oczekiwanie, co będzie dalej, kiedy ta choroba minie, kiedy wróci zdrowie, jak to wszystko poukładać. Ale ja na razie o tym nie myślę. Myślę, że wszystko się poukłada i w końcu uśmiechnie się też tutaj do mnie słońce i będzie wszystko dobrze. I Wam życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, mało stresów, mało stresów. Jeżeli jesteście w pracy, to jak najmniej stresów, a jeżeli gdzieś jesteście na jakimś odpoczynku, to miłego odpoczynku, miłej, cudownej, złotej jesieni. I do następnego filmiku. Nie obiecuję, kiedy będzie, bo nie wiem, jak to wszystko się potoczy, ale już mam w planie, że bardzo chciałabym się spotykać chociaż raz w tygodniu, czy chociaż raz na te dwa tygodnie z Wami. Zobaczymy, jak to będzie. Serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa, pa.